W tym sezonie Honda rządzi. Zapraszamy do salonów.
Mogę musnąć ustami, koniuszkiem języka, ugryźć delikatnie. Proszę, daj mi spróbować. Kawałeczek. Nowe technologie kuszą smakiem już pięćdziesiąt lat w Europie. Z tej okazji aż pięćdziesiąt rat zero procent. Laptop Acer, procesor Intel Pentium, cztery giga RAM za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych lub w pięćdziesięciu ratach po dwadzieścia siedem złotych. Saturn, żer dla Skner. Po reklamie.
Pierwsza dziesiątka dzisiejszego notowania Poplisty po faktach, które o dziewiętnastej przedstawią Maja Dudkiewicz i Bogdan Zalewski.
Czy czeka nas duża podwyżka ceny gazu od nowego roku?
P G N I G wnioskuje o nią do Urzędu Regulacji Energetyki.
Synowie Albionu pod Wawelem.
Drużyna Anglii zamieszka w Krakowie podczas przyszłorocznych piłkarskich mistrzostw.
Co miało być ekologiczne, może bardziej szkodzić przyrodzie?
W faktach prawda o biopaliwach.
O wysoki wzrost cen gazu w nowej taryfie wnioskuje Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. P G N I G złożyło już odpowiednie wnioski do Urzędu Regulacji Energetyki.
Z nieoficjalnych informacji Polskiej Agencji Prasowej wynika, że nowy cennik na pierwszy kwartał przyszłego roku zakłada bardzo istotną dwucyfrową podwyżkę.
Korek przy zjeździe z autostrady A cztery w Szarowie w Małopolsce.
Doszło tam do kolizji dwóch samochodów. Jeden pas w stronę Tarnowa jest zablokowany.
Musimy działać zgodnie z przepisami. To tłumaczenie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, która pierwszego listopada wyłączyła serwis drogowy dla kierowców.
Powód? Zmiana firmy utrzymującej stronę internetową. Czy Generalna Dyrekcja nie mogła wybrać sobie innego terminu? O tym Piotr Pieńkowski.
Oczywiście, że mogła, nikt o tym jednak nie pomyślał. Urszula Nelken, rzecznik dyrekcji, teraz gubiąc